Nawet kilkaset osób mógł oszukać dwudziestosześciolatek z gminy Święciechowa. W wakacje mężczyzna oferował w internecie na sprzedaż dziecięce hulajnogi i rowerki.
W ostatnich dniach leszczyńscy policjanci zwalczający przestępczość gospodarczą wpadli na trop oszusta internetowego. Mężczyzna za pośrednictwem utworzonego przez siebie fikcyjnego profilu społecznościowego oferował na sprzedaż dziecięce hulajnogi i rowerki. W celu dokonywania transakcji założył także kilka kont bankowych, na które wpływały pieniądze od osób zainteresowanych zakupem dziecięcego sprzętu. Niczego nie podejrzewający potencjalni klienci wpłacali na konta pieniądze na poczet zakupu dziecięcego pojazdu, nie otrzymując go w zamian. W ten sposób mężczyzna działał w okresie wakacji tego roku. Policjanci zatrzymali dwudziestosześcioletniego mieszkańca gminy Święciechowa. Podejrzany póki co usłyszał cztery zarzuty popełnienia oszustw na kwotę kilkuset złotych. Jednak policjanci już wiedzą, że ofiarą oszusta padło nawet kilkaset osób. Dlatego też lista zarzutów ogłoszonych podejrzanemu może się w przyszłości znacznie wydłużyć. Prokuratura rejonowa w Lesznie zastosowała wobec podejrzanego środek zapobiegawczy w postaci policyjnego dozoru. Za tego typu przestępstwa mężczyźnie grozi nawet do ośmiu lat więzienia.